Rozwój Pstrąża przypada na początek XX wieku. Na potrzeby armii niemieckiej wybudowano koszary, doprowadzono linię kolejową i zbudowano betonowy most na rzece Bóbr. Po II wojnie światowej teren ten przejęła armia radziecka. Miejsce to okazało się ważne strategicznie dla Rosjan. Do 1992 roku było przez nich administrowane. Miejscowość była niedostępna dla Polaków. Stanowiła swoistą enklawę radziecką na terenie niepodległej Polski. Po upadku ZSRR wojska radzieckie musiały opuścić miasto. Był rok 1992. Polska zaczęła administrować tym terenem dopiero w 1994 roku. Niestety pozwolono na dewastację miasta. Szabrownicy wynieśli wszystko, co tylko można było spieniężyć. Dziś miasto jest jedną wielką ruiną.
Witajcie, dzisiaj zwiedzimy kolejne opuszczone miasto widmo. Znajdujemy się na zachodzie Polski, niedaleko Bolesławca.
Jak zapewne część z Was się domyśla, jesteśmy w miejscowości Pstrąże.
Zwiedzimy dzisiaj budynki osiedla mieszkalnego.
A potem wrócimy tutaj po raz kolejny, by obejrzeć koszary wojskowe. Tutaj za nami widać dróżkę, którą jeszcze rok temu można było przejechać teren Pstrąża, jednak dzisiaj most jest rozebrany i nie ma tamtędy dojazdu.
Oczywiście dojechać tutaj możemy jeszcze z dwóch miejscowości. Jadąc z Dolnego Śląska przez miejscowość Trzebień Mały dojedziemy tutaj, albo jadąc z województwa lubuskiego przez miejscowość Buczek. W zasadzie miejscowość, osadę leśną. Może tak.
Chcieliśmy wjechać tam, ale poustawiali dużo tabliczek, zakaz wstępu. No jednak zdecydowaliśmy się pójść pieszo.
Pieszo, no.
Po mojej lewej znajdują się już budynki osiedla mieszkalnego.
Mhm.
Sami sobie zobaczcie. Jak widać, tabliczki są. Mi się wydaje, że nawet nowe. Tego nie było.
Tak, tak, nowe na pewno, no.
Nie było tego, nie? Bo jakieś takie świeżo wyglądają.
I więcej, dużo więcej.
No i tutaj jeszcze kolejna jest.
Praktycznie za parę metrów jest jakaś.
No i tam jeszcze jedna jest i tam jeszcze tam dalej, widzisz?
No.
Nie, tamta na końcu to na pewno była. Okej. Może nikt nie pokazuje tego, także może my pokażemy tutaj stację kolejową. Tu nawet schodki mamy. O, a tutaj widzimy jeden z budynków.
No, rozwalony dach.
Tak. Ale dzisiaj ich nie będziemy zwiedzać. Okej.
Może usiądziemy chwilę na stacji?
No możemy na chwilę. No już dawno tutaj nic nie jeździło. Pewnie ostatni pociąg przejechał tutaj.
W 92 chyba.
No chyba tak. Przed nami jeden z budynków. Do tego wejdziemy.
Mhm.
Tutaj naprzeciwko kolejny taki sam. Jakieś małolaty chodzą tutaj.
No. Ale tu mrówek?
Tak.
No.
Okej, chodźmy. Tu mamy balkonik. Część szafy. No, na ten balkon spokojnie można wejść.
No.
Nawet jakby się zawalił. Tutaj chyba była ubikacja.
No, to tak. Pokoik.
No, to pokój chyba nie był.
Tu jakaś gazetka. Po rusku.
Tak, pokaż. Faktycznie. 83 coś.
Tak.
Pokaż.
Prace polowe chyba? Nie, to są ćwiczenia dla tych wojskowych.
No może.
Tak, tak, bo są czołgi. A ja prace polowe.
Może się znajdzie więcej tego typu gazet.
Mhm.
No widzisz, tutaj gnoje podpaliły.
No.
Widzisz, tutaj były wieszaki nawet. Tutaj.
No.
Widzisz? Tutaj. Tutaj pozostałości. Jakieś kable jeszcze wiszą. Zobaczymy, jaki widok tutaj stąd. Wejścia na dach tutaj nie ma. No popatrz, kontakt jeszcze.
No.
O, ale to jest Made in Poland.
No widzisz.
Okej. Może to się nie zawali. Tutaj taki podobny blok do tego jest. Ten następny, nie?
Mhm.
Tylko taką ma płytę jakby, nie? Nałożoną, nie?
No tak, coś innego.
Ten nie ma.
Takie chropowate, nie? Bardziej.
No. Okej, wchodzimy do kolejnego budynku. Łazienka w tym budynku była tutaj.
O, tam ławeczka jest.
Widziałem, no. No i popatrz, tutaj jest jakoś takie przejście. Zobaczymy ławeczkę. Tutaj jest. Kable wiszą z sufitu. Tutaj to mogła być kuchnia, a to jest część szafeczki.
Aha.
To nie jest ławeczka.
No nie, ale z daleka myślałam, że ławeczka.
No tutaj mamy deskę klozetową. Jakaś część od TV. Tak. Tu już kapie z sufitu. Idziemy zatem do kolejnego budynku. Wygląda on całkiem inaczej niż te zwiedzone dotychczas. I tutaj też jest coś takiego. Popatrz, też jakby dla dzieci, bo
No.
jakiś kotek namalowany.
Może to jest przedszkole.
A możliwe, no.
No. To jest chyba tutaj z tymi malunkami w środku.
Tak, tutaj pod spodem też były schody. Są zawalone. No tak, tutaj to się nie dostaniemy. To wchodzimy. Według mnie te bloki mają więcej lat.
Aha.
Nie wiem, jak ty uważasz.
Te tutaj akurat?
No, no.
Może. Na pewno mają inny układ.
No. No tutaj pod tapetami nie ma gazet. Może tutaj? Nie, też nic. No, tutaj też kable wiszą.
No.
Jak wisiały, tak wiszą.
Można przejść przez ścianę.
Tak. O, tędy można byłoby się przedostać. Dalej. No, dla mnie to tutaj wygląda jak kuchnia.
No tak.
Popatrz, jakieś kafelki są tutaj. To idziemy zobaczyć to przedszkole.
Mhm.
Jeśli to przedszkolem oczywiście jest.
To tak mi się wydaje, bo tam takie obrazki z bajek były.
No to chyba tak.
Tak, stąd.
Czerwony kapturek to chyba był?
Tu jest Śnieżka.
Tak. Ale nawet chyba te obrazki rok temu były bardziej widoczne.
A możliwe. Mamy jakieś zejście na dół. Wąskie przejście.
No.
Tak, i to już jest w zasadzie
Jakaś ubikacja może czy coś?
no możliwe, takie coś małego.
Było.
No i co, w zasadzie już tutaj wyjście jest, nie? Za nami jest jeden z budynków. Znajduje się tutaj wejście na dach. Co, wejdziemy, nie?
No dobra, spróbujemy, przynajmniej ty.
Ty też?
Ja nie wiem, czy wejdę.
Okej. Okej, no to widzimy się na górze.
Ja już tu poczekam. Nie będę tam szła.
No, także na koniec została nam do zwiedzenia jeszcze szkoła. No, to już wygląda fest niepewnie.
No.
No, to już wszystko zawalone. Zobacz, nawet jesień 97-98. Tutaj 97 koło ciebie.
No i tutaj tyle. No nie za ciekawie to wygląda. A tutaj ubikacje były.
Mhm.
Na pewno.
No to wygląda. Tu już patrz, jakie pozawalane.
Tak. A tutaj też są schody. Tutaj też jest zejście. Ciekawe, kiedy to się zawaliło.
No.
Tam jeszcze coś jest.
No możemy zobaczyć.
Ponownie jestem na dachu. Jestem na dachu szkoły. Tam za mną widać jeszcze jeden budynek. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jeszcze ostatnie spojrzenie na opuszczone osiedle. To coś dużego, ale co to było tutaj?
No nie wiem, raczej nie blok. Może jakaś przychodnia albo co?
No, tutaj to nie wejdziemy do tego.
No nie.
Znaczy wejść można byłoby wejść, ale gorzej z wyjściem.
No właśnie.
Zwiedziliśmy całe osiedle mieszkaniowe. Czas na jakieś podsumowanie. Podsumujesz jak zwykle ty?
No tak. No to ja osobiście uważam, że całość obiektu tutaj mieszkalnego jest interesująca. Niestety, jak widać, mocno zdewastowana w różnicy od zeszłego roku. A szkoda, no bo nie wiem, po co ludzie niszczą, na przykład wyrywają kable i tak dalej. No ale polecam, jeżeli macie po drodze lub jesteście gdzieś niedaleko, to polecam zwiedzić.
No nawet jak macie daleko oczywiście. Też polecamy.
No tak, tak.
No to co, widzimy się niedługo, niebawem.
No, w kolejnym odcinku pokażemy koszary wojskowe.
Okej, cześć.